ChatGPT 5 z funkcją analizy obrazu może pomóc również w tematach związanych z wyglądem, stylem i wizerunkiem. Oto przykłady. Numer 1. Analiza kolorystyczna, typ urody. Na podstawie zdjęcia twarzy ChatGPT 5 potrafi określić, do jakiej pory roku pasujesz. Wiosna, lato, jesień, zima. Może wskazać, które kolory ubrań, makijażu i dodatków będą podkreślać twój typ urody. Numer 2. Dobór fryzury i makijażu. Analizując kształt twarzy, ChatGPT 5 podpowiada, jakie cięcia włosów będą najbardziej korzystne. Może też zaproponować style makijażu dobrane do okazji i indywidualnych cech, np. opadające powieki, kształt ust. Numer 3. Stylizacja ubioru. Na podstawie zdjęcia sylwetki i preferencji może dobrać krój ubrań, które najlepiej podkreślą atuty i ukryją mankamenty. Potrafi też stworzyć mini capsule wardrobe, zestaw bazowych ubrań w spójnej kolorystyce. Numer 4. Trendy modowe w praktyce. Może analizować obecne trendy i dopasować je do twojego stylu. Przykład, jak nosić old money look przy figurze klepsydry i typie urody jesień.